W tym filmie pokażę wam samochód o nazwie Ibishu Prodigy. Więc spróbujmy tutaj skręcić. Ojeju, co się stało? Więc spróbujmy to jeszcze raz. On we mnie wjechał. Co spróbujemy zadriftować? Niestety się nie udało. Co? Dlaczego on nagle skręcił w moją stronę? Wziąłem jeszcze trochę zwyklejszą wersję tego samochodu i mam wrażenie, że ta ma więcej mocy. No w ogóle jakby przód tego samochodu nic nie ważył. Więc przenieśmy się na tor wyścigowy. I coś widziałem, że ta wersja ma fajne wersje wyścigowe. Jest Track Day, Turbo Sand Express, więc teraz je sprawdzę. Najpierw wersja Track Day. Jest szybsza od tej wcześniejszej wersji na pewno. I ma napęd na wszystkie koła. No ta wersja może być, ale jest taka średnia. Jeszcze jest wersja Turbo Sand Express. Ma napęd na wszystkie koła. Wersję Drag przetestuję później, ale weźmy jeszcze wersję Tuner. No ta wersja jedzie dobrze, ale chyba wersja Sand Express lepiej driftowała. Ale obie są fajne. Pięknie. I tutaj wezmę wersję Drag i jedziemy. No chyba napęd na przednie koła. Już jadę prawie dwieście kilometrów na godzinę. dwieście pięćdziesiąt, nie wiem jak się rozpędzę. Tutaj dwieście siedemdziesiąt, jak było z górki. Hamujemy. I nie wyhamowałem niestety. Ale jest to chyba jedna z najszybszych wersji. Więc zmienimy na wersję terenową. Zobaczymy, jak sobie poradzi na teście offroadowym. Z tego co wiem, są chyba dwie wersje. Tak, jest wersja rally oraz offroad. Najpierw wezmę wersję offroad, bo nie wiem, czy przeskoczy tą dużą skocznię. I tak, ta wersja jest wolniejsza. I się przewróciła. No i ja trzymam gaz na maksa, a ten samochód tak trochę słabo jedzie i się przewraca. Niedobrze. Ale przynajmniej na kołach ląduje za każdym razem, więc to dobrze. Ale spróbujmy, może się uda przeskoczyć na tej dużej skoczni. Skaczemy. No! Akurat na styk się udało. I samochód dalej może jechać. Ale przetestujmy jeszcze wersję rally. Bardzo ładnie teraz wylądowałem. Ta wersja dużo lepiej się rozpędza. No właśnie. Skaczę. Pięknie. Ta konfiguracja tego samochodu jeździ naprawdę świetnie. O. Ta wersja jest super. Więc jestem na mapie Car Jump Arena dwa tysiące dwadzieścia trzy z wersją Drag. Zobaczmy, jakie tutaj pójdzie. trzysta kilometrów na godzinę. Lecę. Bo się samochód przekręca, ale przelecę normalnie całość. pięćset pięćdziesiąt metrów. I po samochodzie. Wow. A jak będzie z wersją rally? Tym razem chyba nie będę jechał aż tak szybko. dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Lecę trochę krzywo, no. Bardzo krzywo. czterysta dziesięć metrów. Wylądowałem na kołach. Akurat nie wjechałem do piasku, a było bardzo blisko. I samochód dalej jedzie, tak jakby. Jeszcze wersja off-road. Ta raczej nie poleci aż tak daleko, ale może wyląduje normalnie. dwieście sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. Też się trochę kręci, a może i nie. Dobra. czterysta czterdzieści metrów. No, dalej od wersji rally. Ktoś tu spłaszczył. A czy dalej może jechać? Niestety nie. Jest tu jakaś wersja ze spoilerem? Nie ma dużo, weźmy tą. Ta ma jakiś taki mały, ale nie wiem, czy on dużo pomoże. dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. No, czterysta trzydzieści metrów.
Też po samochodzie i nigdzie nie pojedzie. Ale koło się kręci. Jedno. Jeszcze jestem na mapie Crashout dwa zero i zauważyłem, że spaliny nie wylatują z rury wydechowej, tylko gdzieś z boku. O, teraz dobrze widać. Ciekawe. Wziąłem wersję rally na torze z tą górką i sprawdźmy, jak sobie poradzi. Tutaj nie było problemu. Mam wrażenie, że się może udać i oj, ta wersja ma jakiś taki trochę większy spoiler, więc może się jakoś bardzo nie przekręci podczas lotu tutaj. Skaczę. I całości nie przeleciałem. Jechałem teraz tak szybko, jak się dało. I jakoś tam wylądowałem. Tak. No niestety temu samochodowi się to nie uda. Ale może będzie inaczej na teście zawieszenia. Tu na pierwszy ogień idzie wersja rally, a później wezmę wersję offroad. Tutaj trochę wyskoczyłem. Tutaj jest wszystko dobrze, ale tutaj już mogą być problemy. O właśnie. Ale samochód dalej jedzie. Ale już chyba nie na długo. No właśnie, ale szło zaskakująco dobrze. Ta jest o wiele wyższa. Lekko zawadziłem o zderzak wcześniej, ale jest dobrze. Tak? O właśnie, idzie tutaj naprawdę bardzo dobrze. Tutaj na sam koniec trochę się koła trochę zepsuły, ale czy dalej może jechać? Jakoś jedzie. Więc kliknijcie na film, który wam się teraz na ekranie pokazuje, aby obejrzeć kolejny film z BeamNG Drive. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Cześć!